Witamy w nowym tygodniu.
Witamy serdecznie, cześć. No już po, po rozpoczęciu.
Tak, my już będziesz do szkoły chodził?
Tak, no będę, będę.
<laughs> Nie.
<laughs>
Także nowe, nowe wyzwania, nowy rok szkolny. No i wrzesień przede wszystkim. No, ciekawa jestem, jak to będzie. My właśnie idziemy teraz do Rossmanna na jakieś tam drobne zakupy. Przede wszystkim chcę kupić proszek do prania. Ten Domol spodobał mi się, jeśli chodzi o pranie białych rzeczy.
Mhm, dobry jest.
A, a cała reszta to jeszcze się zobaczy. Coś tam jeszcze miałam chyba farbę do włosów sobie kupić, także takie rzeczy, wiecie, które się już kończą.
I odwieczny problem mamy.
Z czym?
Co ugotujemy?
A, no nie wiemy jeszcze, co dzisiaj na obiadek.
No.
Musimy zastanowić się, pokombinować i tu idziemy, czy tu?
Także z tym jest. Ale chyba tędy, nie?
No możemy iść tędy.
Tędy możemy iść. Także z tym jest mały, mały problem, ale damy radę.
Tak.
Damy radę.
I idziemy właśnie do Rossmanna, zaraz wejdziemy. Później się przejdziemy jeszcze gdzieś do spożywczego. Pewnie do, yy, do Dino. Jakąś farbę muszę wybrać. Chciałam tą... Ostatnio brałam chyba Sayosa. O. Z tej serii. Ona widzę teraz jest na promce. To sobie powtórzę, o ile znajdę swój kolor, ale chyba jest. Tutaj z tych ciemnych. Farba jest. Jeszcze wezmę szamponik. Pewnie z tych, co zawsze tutaj biorę orange, albo chciałam inny zapach. Mango czasami jest, ale akurat teraz nie widzę. Wykupiony jest jakaś truskawka i owoce tropikalne. No to pewnie zostanę przy tym, przy tym orange. Fajne są te szampony, chociaż powiem Wam szczerze, że te z Elseve też są bardzo, bardzo dobre. Fajnie się pienią i włosy długo są pachnące. Te kuleczki z Isany też Wam polecam bardzo. Ja lubię akurat ten zapach ostatnio. Bardzo mi odpowiada. Delikatny, taki przyjemny zapaszek. W tej chwili one są po cztery złote. Zobaczcie, jaka fajna jest kolekcja taka dla <clears throat> dziewczynek, nastolatek. To są podpaski takie wesołe. Podpaski na noc. To są takie Podpaski na dzień. Uśmiechnięte, także fajne, zachęcające. Teraz są w promocji. Tutaj mamy, zobaczcie, jakie są teraz rzeczy. Naturalny krem na wypryski na pośladkach i okolicach intymnych. No proszę. Takie rzeczy są teraz. A tu mamy naturalna odświeżająca mgiełka do okolic intymnych. No, powiem Wam szczerze, że aż, aż tak tutaj nie, niekoniecznie. Ale fajnie, że takie rzeczy różnorodne się pojawiają. Tu są tampony, z, z, nawet z etui wielorazowym. A tutaj mamy taki starter, zaraz Wam pokażę. I taki starter w takim dosyć dużym pudełku zawiera płyn do higieny intymnej, podpaski higieniczne i dwie na noc też podpaski. Także to taki, no powiedzmy, że na prezent fajna sprawa. Plus jeszcze jest taka zawieszka na drzwi z unicornem. Ostatnio właśnie brałam ten proszek do białego. Całkiem fajny. Nas nie uczula. Wiadomo, że każdy inaczej może to, każdy inny organizm, inna skóra i tak dalej, to, to wiadomo, inna reakcja może być.
Tak. Inna reakcja.
Nam odpowiada, nic się nie dzieje, także Wam też polecam. Co tu jeszcze chciałam? O, telefon mi dzwoni. Zobaczcie, jakie ładne rzeczy są. Dla ptaszków domki. Fajne, nie?
No.
dwadzieścia pięć złotych.
To dla ptaszków.
Mhm. Tu jest cała kolekcja też taka back to school. Zaraz Wam pokażę. Patrzcie. Takie kosmetyczki ładne.
Tu są, jak wyglądają jak Victoria's Secret.
A co to, jakaś mgiełka, nie?
Mhm.
Mhm. Patrzcie, jaka szczotka. Do skóry głowy. Pewnie taka do masażu, nie?
Mhm.
Leciutka. No, masażer taki.
A nie ma takich małych szczotek.
Scrunchie do skręcania włosów. Tu jakiś taki zestaw lokówek. Mm. I spinki. Co tu jeszcze mamy? Zestaw ręczników. Takie do twarzy pewnie. O. Lusterko stojące. Takie śmieszne. I co tu jeszcze mamy z takich ciekawostek? Tu są fajne jakieś takie zestawiki.
Kosmetyki.
Kosmetyczki właśnie pokazywałam ładne. I tu są zestawy jakichś pędzli, takich rzeczy. Rolka do ubrań taka mała, nie? Do torebki można właśnie sobie. Tu jakieś lustereczko, zobaczcie. Hmm, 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 jakie świecące. Są promocje, także jak ktoś potrzebuje czegoś, to, to warto. O, i to takie lustereczka z, o, tak, dla takich starszych dziewczynek, które już tam kombinują z, maki- z makijażem. A to co to jest?
Yy, pomadka.
Pomadka, jaka fajna.
I tu są różne odcienie.
Pomadka do ust. Różne odcienie to są?
Są, tak, są jeszcze takie top coat.
Hmm. Mm. Oho, ho. Takie błyszczyki bardziej, nie?
Mhm, takie.
Tutaj. No, taki błyszczyk. Lovely.
Hmm.
Hmm. A tutaj co jeszcze mamy? Też jakieś lustro. A tutaj co jest?
Yy,
To taki chyba na bóle jakieś, menstruacyjne.
Styl Pro, urządzenie łagodzące bóle i skurcze.
Tak, urządzenie łagodzące skurcze menstruacyjne. Zobaczcie. Jakie wynalazki, nie? To takie coś stówkę kosztuje.
Tu są bidony różne.
Bidony, pojemniki różne na jedzonko, ale to są szklane akurat. Znaczy tu jest plastikowe, a tu jest ze szkła. No i jakieś tam faktycznie bidony brązowe takie. Takie bardziej termosiki, o. Termosy. A tu jest, patrzcie, Etwina tampony. I jeszcze w kolorze różowym też są.
Nie, no,
No i tak to wygląda. Teraz są takie kokardy też modne, nie? Na włosy. Mhm. Popatrzcie, jakie ładne kominy na szyję z myszkami. Ja jestem fanką myszki, no.
Kominy, myszka Miki. No.
<laughs> Fajne, nie Kaja?
Właśnie.
A o, tu, ten mi się też podoba kolorek.
Myszka ci pasuje, Miki, właśnie.
Tak.
Fajna.
Fajna, nie?
Mhm.
O, zobaczcie, taka, taki szaliczek jeś- na jesień, nie?
Mhm.
Fajne. Tu jeszcze takie mm, przepaski na, wiecie, na, żeby za, zatoki były, nie?
Tak, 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 tak.
Te czołowe uchronione.
Ale to jest bardzo dobre właśnie.
No i jednocześnie uszy. Bardzo ładna taka. I to też kolekcja oczywiście myszkowa. Dzidziuś tam sobie.
Mhm.
O, a to ja i Tomek.
Uuu.
<laughs> Idziemy do kasy. Zaraz sobie tutaj samodzielnie zrobimy zakupki.
To weźmiemy. No te samoobsługowe są bardzo fajne.
I już jesteśmy po obiadku. Zjedliśmy zapiekankę z warzywami i z kiełbaską pyszną, prawda, Tomeczku?
Tak, tak. Było, było pysznie, pojedliśmy.
E, tak, idę nadać kolejną paczuszkę. Udało mi się e, kolejną rzecz, bo już tam wiecie, jakieś stare torebki też zaczęłam w ogóle wystawiać e, i się fajnie to wszystko sprzedaje, także jeszcze raz Was zachęcam. Możecie e, nawet za grosze, bo czasami wiecie, można coś wyrzucić, a można za dosłownie grosze coś sprzedać i zawsze na coś tam sobie e, odłożyć, czy coś w zamian innego kupić.
Tak. I właściwie przyczyniamy się do tego, że kochani, że no dbamy o środowisko. Nie mamy takiego kaca moralnego, żeśmy wyrzucili do kosza, a to ląduje na wysypisku śmieci.
Dostaję drugie życie.
Zostaje drugie życie, komuś się podoba, komuś pasuje, ktoś to kupuje i jest fajnie. No.
No dokładnie.
A teraz wychodzimy, nie?
Teraz wychodzimy, kochani, teraz idziemy do ogródka naszego.
Tak.
Mamy chwilkę taką wolniejszą, można powiedzieć, więc idziemy do ogródka, będziemy kosić trawę.
Idziemy w ogrodzie. Tak. Będziemy kosić trawę, porządkować.
Tak, czekaliśmy z tą trawą troszkę. Nie jest jakaś tam strasznie długa, chociaż z tej jednej strony, pamiętacie, w lato do, dosiewaliśmy trochę trawę.
Tak, dosiewaliśmy.
I właśnie tam, gdzie dosiewaliśmy tą trawkę, to ona wyrosła taka dosyć bujna, gęsta i tak szybciej rośnie w ogóle, nie?
Mhm. Tak.
E, także e, i akurat właśnie tutaj, gdzie ta trawa była dosiewana, przez no, taki dłuższy okres leżał taki słup z koszem.
Z koszem.
Takim, wiecie, do, do gry w kosza. No i tak jak ostatnio Wam też tłumaczyliśmy, że, że znalazł się kupiec na ten, na ten słup właśnie do kosza. I no jest teraz wreszcie okazja, żeby tą trawkę skosić, bo, bo tak to wiecie, trzeba było kombinować, omijać tamten kosz, a, bo to było dosyć duże w ogóle, to było takie solidne, masywne bardzo.
Tak.
A teraz jest, jest już swoboda, można iść i po prostu wykosić.
I wykosić. To bo ona taka zaniedbana tam jest trochę ta trawa.
No tak, tak, dlatego...
No ale nie mieliśmy jak, bo kosz był, wiecie, sam kosz może nie jest ciężki, ale plus to ramię metalowe i na końcu był oblepiony betonem jeszcze.
Mhm. Tak.
Także to był straszny ciężar. No ale pan sobie poradził, rozkuł, kupili, znaczy sprzedaliśmy, on sobie kupił i teraz możemy spokojnie trawkę kosić.
No i lecimy. Lecimy do ogródka.
I lecimy. Do zobaczenia na ogrodzie.
W ogródku, <laughs> tak.
W ogródku. No tak.
Ale zobaczcie, jakie jest wyczekiwanie tutaj na, na wyjście.
No. <laughs>
<laughs> Ojejuś, idziemy, tak? Idziemy na dwórek, Yoshi? Kukulku?
Bieramy buciki i...
O, i trawka taka tutaj jest właśnie dosyć gęstawa. Może nie wszędzie, bo no wiadomo, psy biegają. O, tutaj nasza przyjaciółka Sonia <laughs> się załatwia. No i jeszcze wam chciałam pokazać pozostałości właśnie po tym, po tym słupie mm, Który tutaj leżał, bo na nim był właśnie doczepiony do tego słupa taki, taki beton. I ten pan tutaj przyjechał i to wszystko sobie elegancko skuł. No i teraz musimy to wszystko posprzątać, powyrzucamy to, troszeczkę obgolimy trawę, no i będzie już dużo, dużo ładniej.
Bo to jest ta specjalna taka trawa i ona już sportowa, tak, to myśmy wam mówili.
Ona jest taka właśnie sportowa, nie? Dlatego ona jest gęsta.
Trawa sportowa, jak ktoś pytał, jak ona się nazywa. Po prostu trawa sportowa się nazywa. I takie trawki szukajcie, bo nasze pieski nos ostro tutaj czasami ryją, biegają i zobaczcie, nic się nie dzieje.
Ona jest fajna, no.
A tu kiedyś było takie klepowisko. Udało się zasadzić.
No i tak jeszcze nie jest tak super e, ekstra, bo, bo są takie place jeszcze, ale
Tak, jeszcze są takie gdzieniegdzie są placuszki, ale to możemy dosiać.
placuszki.
No.
Placuszki od piesków też są.
Też, też, no, no to wiadomo, musimy zbierać, no to nie ma innego wyjścia.
No, tak jest.
Ja teraz idę po taki wózek, załadujemy ten beton, bo to jest ciężkie i po troszku, po troszku będziemy wywozić.
No. Wywozić.
No.
Damy radę. A wiesz co, tak zauważyłam, że jak cię nagrywam, to ta zieleń ym, za tobą tui taka jest bardziej soczysta niż na żywo.
Damy radę, pewnie to. Tu sąsiada?
Tu jest sąsiada, tak jest.
No, bo tak, no to troszeczkę przekłamuję, wiadomo, ale nie dużo.
Nie.
Na szczęście są tak teraz ustawione, że nie dużo.
No to bierzemy się.
No dobra, to ja idę po, po wózeczek i, i do pracy.
Dobra. O, i mamy taki właśnie fajny kosz.
No. Koszyk bardzo fajny.
Ba- bardzo wiele zastosowań u nas ma ten kosz, także...
No, bardzo wiele, wiecie. Na początku nosiłem, tak jak widzieliście kiedyś na vlogu, w dwóch e, rękach wory, ale po co się męczyć, jak można sobie taki, on jest bardzo lekki, pojemny i na trawkę, czy na właśnie takie, jak teraz mamy, kawałki betonu, które są ciężkie.
Mhm, mhm. Tak. Będzie super.
Załadujemy do tego i jest elegancko. Także bierzemy się do pracy.
Już wróciliśmy. Zaraz tutaj Tomek też do mnie dołączy. Powiem Wam, że w ogródku mamy dosyć mało trawy, bo tam jest taka działeczka malutka, ale y, miejscami właśnie nie wyrosła trawa. Są takie gołe, wiecie, y, place z, z samym piachem. To jak się kurzyło, to po prostu wróciliśmy dwa murzynki. <laughs> Nogi, ręce, wszystko, wszystko zakurzone. W nosie to samo, brudno. No ale cóż, cóż poradzić, no. Skoszone, najważniejsze, że jest ogarnięte. Trochę posprzątaliśmy na tym ogródeczku, bo wiadomo, jak pieski biegają, no to, to roznoszą różne rzeczy. No ale ogarnęliśmy, wróciliśmy, także już teraz praktycznie mamy czas wolny, a jest w tej chwili około osiemnastej, także dzisiaj pięknie się ze wszystkim wyrobiliśmy. No i I się pewnie zabierzemy za, za oglądanie jakiegoś filmu czy serialu. Tutaj też nam pan Bogdan z małżonką polecali film Ojciec Pio, także też chętnie zerkniemy. Zobaczymy, czy, czy, czy nas wciągnie. Ale też lubimy taką tematykę, także na pewno, na pewno z chęcią zerkniemy, pooglądamy. Chyba że jeszcze sobie dzisiaj z dziewczynami pogramy w Dobble, bo tak nas ostatnio ta gra wciągnęła, jak już wiecie. Czekamy na Tomka i zaraz sobie z Tomeczkiem naszym kochanym pogadamy. Ja jeszcze tutaj od siebie chciałam wszystkim dzieciom życzyć dobrego startu w ten nowy rok szkolny, żeby szybko Wam minął, żeby był fajny, ciekawy, żeby coś się działo w tej szkole, żeby było więcej może wycieczek jakichś takich fajnych, nawet wyjść krajoznawczych. Kajusia wiem, że teraz będzie miała inną nauczycielkę od języka polskiego, a ta pani dosyć fajne i kreatywne zajęcia często prowadzi, także wiem, że też są jakieś właśnie wyjścia w plener, jakieś takie zajęcia nietypowe, można powiedzieć, bo czasami dzieci na przykład biorą telefon, bo każde dziecko ma telefon i żeby właśnie jakoś tak fajnie wykorzystać ten telefon, posiadanie telefonu, to dzieciaki biorą, biorą telefony, idą do parku i na przykład fotografują różne tam rzeczy, które, które tam pani wymyśli.
Fajne takie. No, bardzo fajne.
Także no, uważam, że to jest fajne, ciekawe i, i na pewno no, dzieci wtedy się nie nudzą, bo mają jakieś takie inne doświadczenia.
No, może ktoś poczuć pasję do fotografowania.
Mogą poczuć pasję do fotografowania, zgadza się. I jeszcze chciałam życzyć wszystkim tym, którzy wkraczają w jakąś taką nową drogę zawodową, powodzenia. Tak trzymam mocno kciuki, żeby, żeby wszystko się udało, żeby wszystko szło po waszej myśli.
Tak.
Także mocne uściski i, i życzymy powodzenia razem z Tomkiem.
Powodzenia, tak, oczywiście powodzenia dla młodzieży, która już jutro startuje, dziś było rozpoczęcie roku, ale też dla tych, którzy też mają jakieś egzaminy w życiu, to tak mocno trzymamy kciuki.
Tak. Tak, też mają nowe plany na od tego roku szkolnego, zgadza się.
No.
Także fajnie, cieszymy się bardzo razem z wami, jeżeli um, możecie się rozwijać, um, możecie się realizować, to jak najbardziej cieszymy się razem z wami.
Mm. Na pewno. Pewno, że tak. Nie zawsze, nie zawsze może być, musi być nudno i nieciekawie, a może być bardzo fajnie. Ale to też zależy od, od podejścia wszystkich tak naprawdę.
Pewnie.
I nauczycieli, i uczniów, i jak jest fajnie, to, to się przyjemnie idzie do szkoły.
Mhm. Tak. Oczywiście.
A zwłaszcza takie fotki, jak się robi. Ja bym był na przykład zadowolony.
Ta pani w ogóle jest taka, no tak jak powiedziałam, bardzo kreatywne różnego rodzaju zajęcia wymyśla, nie?
No. To fajne.
Także myślę, że te lekcje nie będą takie typowe, takie nudne, tylko po prostu coś się będzie na nich więcej działo.
Typowe, nudne, no. Bo na przykład można, dzieci mogą zrobić fotki i później opis tego.
No dokładnie, nie?
Technologia przychodzi z pomocą, można sobie Google Obiektyw zrobić i, i zapytać, co to jest, i zrobić opis.
No.
O, i już jest.
Pewnie, że tak.
No, także cieszymy się.
No pewno, że tak.
<laughs> No.
A my teraz będziemy już odpoczywać. Jest godzina osiemnasta, także ja dopiero teraz też wróciłem.
Mhm. No właśnie powiedziałam, że dzisiaj się tak fajnie, nie, nam udało wyrobić.
No, no fajnie nam się udało. Ja...
Kuki oczywiście musi się drzeć.
Tak, jak zawsze kukulek to dym robi.
Wiecie, mamy drzwi otwarte na balkon. On tam wychodzi, widzi jakiegoś, no nie wiem, kogokolwiek, małego pieska, czy ktoś tam przechodzi obok.
Tak. Kogokolwiek. Tak.
Jakiś szaleniec teraz jeździ. W każdym razie kukulek musi oszczekać tego kogoś, bo, bo inaczej <laughs> zwariuje.
Tak.
No taki już jest Kuki.
Po kukulkowym chodniku, kukulkowym ulicy i niebie się nie chodzi, nie lata.
Oczywiście, że nie, absolutnie.
No. A szczekał, Jezu, na kosiarkę szczekał, on to jest taki...
Tak, no.
Ale Sonia też, zauważyłaś? Też.
Tak, a Sonia coś kuleje na łapkę. Nie wiem, co tam jej się stało.
No.
Trzeba będzie ją poobserwować, co jej tam dolega, nie?
Albo ją coś może... No, no. Bo jak dalej będzie kuleć, to trzeba będzie iść do lekarza z Sonią.
Do lekarza, no.
No tak trzyma czasami łapkę i... No.
No tak delikatnie kuleje, ale zobaczymy, może to jakieś tylko przejściowe, chwilowe.
Może.
No, oby, oby.
Tu tam sobie nóżkę nie tak położyła jak trzeba. Prawda, panie Kukuleczku? Tu jest właśnie Kukulek.
Krzykacz kukulek. Pewnie zaraz podejrzewam, że będzie robił dym, bo będzie chciał karmę.
Będzie robił dym. Aha. No tak, stracił dużo energii.
<laughs> No, na szczekaniu.
On jest normalnie... Nie, nie bierzcie hybrydy. Nie, nie, nie. Tylko wszystko, tylko nie hybryda.
A tutaj a propos powiększenia się naszej rodziny, <laughs> chciałam Wam powiedzieć, że to już, ale w ogóle wiesz co, już tak taki, takie inne światło jest, już takie bardziej, nie?
Tak. I buzie są czerwone wtedy takie się robią.
Po, tak, dokładnie, czerwona jest twarz.
Bo
Ale wracając do, mhm, wracając do tematu, tutaj no, wielkimi krokami zbliża się ten dzień, <laughs> kiedy, kiedy pojawi się ktoś, ktoś nowy w naszej rodzinie.
mało światła się dostaje.
Nie w naszym domu, to tyle Wam podpowiem.
Tak, na razie nic nie mówimy.
Cieszymy się wszyscy, bo, <laughs> bo to jest zawsze szczęście, jak, jak taka istotka się pojawia. A szczegóły dowiecie się, mam nadzieję, że już w tym tygodniu.
Tak, w tym tygodniu już powinniśmy...
Mam na, tak, już mam nadzieję, że to właśnie nastąpi, także,
My sami powinniśmy wiedzieć, że już jest.
<laughs> także czekamy z niecierpliwością, ale nie powiemy, możecie się domyślać, już niektórzy z Was i tak odgadli, nie?
Ale nie powiemy nic.
W komentarzach.
No, prawie, no niby.
Nie? Były, os- były osoby, które faktycznie coś tam już mniej więcej odgadły. O co chodzi, o kogo chodzi. Oj, dobra, trzeba dać kukulkowi karmę. A zobaczcie, kochani, jeszcze tak na szybciutko Kaja Wam pokaże, jakie sobie zrobiła strony tytułowe w zeszytach. To jest technika. Ładny ten zeszyt, nie?
Mhm.
Taki złoto-kwiatuszkowy. O, biologia. Zobaczcie, jaki ma, miała pomysł fajny.
No, to bardzo fajne rzeczy.
Jaka bakteria tu jest chyba. <laughs> Fajnie. To mnie się bardzo podoba. Język polski. Tu jest Mały Książę. Ślicznie ci to wyszło. Nawet ta róży, różyczka jest też.
Hmm.
Ten zeszyt też ładny, nie? O, i język angielski. Zobaczcie, wszystko się zgadza. Te budki.
Budka telefoniczna, tak.
Ja widziałam na żywo taką budkę, no. Widziałam.
Fajne jest. To jest takie charakterystyczne właśnie.
Tak. I geografia. Proszę bardzo, jaka planeta fajna. Lupa. I taki zeszyt.
Dla dzieci.
No, także chcieliśmy Wam jeszcze pokazać te zeszyty. Coraz bardziej czerwoni jesteśmy, Tomeczku.
Tak, chyba.
Coraz bardziej ciemno. Już zachód słońca widać tam y, od dziewczyn z pokoju.
Tak, zachód słońca, a jest która?
<laughs> Zagląda słońce.
Uuu, w pół do siódmej.
No, posiedzieliśmy sobie troszkę, pogadaliśmy z dziewczynami tutaj naszymi.
A w pół do ósmej ciemno.
Ym, wrażenia z rozpoczęcia roku sobie opowiadaliśmy. No, fajnie, cieszę się, bo będzie trochę zmian, trochę jest zmian nauczycieli też i mam nadzieję, że dziewczyny będą moje kochane zadowolone, że ten rok będzie dosyć przyjemny dla nich mimo wszystko.
Tak, i wakacje też były fajne.
Wakacje były bardzo fajne, yy, uważam, że były no, udane.
Pewnie.
Szybko, bo szybko zleciały, ale mimo wszystko udało nam się wyjechać chociaż na chwilę.
No co tam?
Yy, trochę była Julka, także były takie no, urozmaicone. Mieliśmy kilka wycieczek takich jednodniowych yy, i było bardzo, bardzo przyjemnie.
Hmm.
Także czekamy na jakiś kolejny wyjazd. Kiedy się tam uda, to, to się zobaczy. A teraz no, trzeba się skupić, zacząć, no tak, powrót do szkoły, trzeba się skupić na, na tym, co ważniejsze teraz.
No cóż, powrót do szkoły, no. No my już dzisiaj, dzisiaj żeśmy poczuli, nie? Powrót do szkoły. W pół do szóstej, trn, dyn, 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 trzeba się było przygotować.
Tak. No i jutro tak będzie już.
Mamy inny, inny, zała, załapujemy taki inny tryb życia, nie? No.
No.
Już nie, nie jest taki wakacyjny, tylko już zupełnie co innego. Inne pory wstawania, obiadów, nie?
Zgadza się.
No. Także czujemy. A ja całe wakacje, mi się wydawało, że jest sobota albo niedziela.
<laughs> Nie, ja tak nie miałam.
Jak są dziewczyny w domu, wszyscy jak jesteśmy cała czwóra w domu, to ja mam cały czas, że są wakacje.
Mhm.
Rano wstaję, dziewczyny znowu są, myślę, a no to, no to wakacje, niedziela, nie?
Mhm.
No. A teraz już tak nie mam. Już dzisiaj poczułem, że już jest konkretny dzień w tygodniu.
Aha. <laughs> No widzisz, nie, ja nie miałam akurat z tym jakiegoś tam problemu.
No. Także trzymamy kciuki jeszcze raz za tych, którzy się uczą, nie tylko za dzieci, za tych, którzy w dorosłym życiu również zdają egzaminy, to też trzymamy z Danusią tutaj o, mocno kciuki i zdrowia przede wszystkim, tak, chorowitkom.
Kieniu, przyniesiesz wodę tam z szafy? Mhm. Tak, jest, mocno. Mhm. I oczywiście życzymy zdrówka wszystkim naszym chorowitkom. Wszystkich naszych widzów tak mocno, mocno pozdrawiamy i ściskamy, żeby to zdrowie jako takie chociaż Wam dopisywało.
Mhm.
No i co jeszcze? Życzymy radości w tym tygodniu, żeby wszystko udawało się i wychodziło po Waszej myśli.
Po waszej myśli, właśnie chciałem to powiedzieć, ale u nas jest tak, że ja pomyślę, ale Danusia powie.
No.
Po waszej myśli, żeby wszystko wychodziło i dziękujemy tym, którzy nas oglądają, ale nie mogą pisać albo nie mogą jechać do Gdańska czy do Gdyni, tak jak myśmy byli.
Mhm.
czy do Krakowa, a między, dzięki nam oglądali i są. To jest bardzo, kochani, miłe. My wiemy, że takie osoby są, bo, mi, bo nam sami piszecie o tym w mailach.
Mhm, mhm.
No, także Wam również bardzo serdecznie dziękujemy za poświęcony czas i za to, że jesteście z nami.
Tak jest.
O, tak.
Dokładnie tak. Serducho od nas.
O, od nas, tak.
Tu jeszcze ze mną zrób.
Proszę bardzo. O, o, teraz tak.
O, jakie piękne. No, <laughs> udało się.
Teraz jest piękne serducho. Bo tak pojedynczo to tak głupie, nie? Tak samo serduszko.
<laughs> Dlaczego?
To nie.
Ojejkuś. Joszka, no pięknie.
A Joszka jestem.
Joszka siedzi z Kingusią przy stole tutaj z nami. Kajusia, jak widzieliście, tam uciekła z tyłu teraz już. A Joszka tutaj, wiecie, siedzi, podgląda, czy my przypadkiem czegoś nie jemy, bo ona tutaj chętnie by też skorzystała.
Mhm. Tak.
No i przy okazji tam, wiecie, łapką trąca, trąca Kingę i prosi o jakieś tam przekąski.
Gdzie są talerzyki?
No ale zaraz, ale pewnie karm, karmę zaraz jej też sypniemy.
No ale nie możemy, nie możemy jej tak często. Sypniemy?
No, za chwilkę.
To mogę jej sypnąć, bo kukulek już dostał karmę.
Tak. <laughs> Co jej robi?
Karmę dostał oczywiście.
Karmę, karmę.
<laughs> Głupio zabrzmiało, kukulek już dostał. Nie, nie, nie.
Ale patrz, znów przyszedł do ciebie.
No przyszedł do mnie. Kukulku, lubisz mnie, prawda?
Łobuz.
No, mnie lubi.
Bardzo jesteś.
Cały czas tutaj jest. No.
Jesteś jego ulubionym Tomkiem.
Tak. No, ale aż tak bardzo to my się chyba nie lubimy, co? <laughs> Chciał na mnie skoczyć.
No dobrze, to już nie przynudzamy.
Kukulku.
Wczoraj był bardzo długi vlog.
Nie przynudzamy.
Jak Tomek określił, że tasiemiec wczoraj nam wyszedł.
Tak. Tasiemiec. Tak.
O, proszę bardzo, no. Chodź, kochane, chodź. Skocz sobie tutaj. Chodź, Joszka.
No, już poszło.
O, uciekła. Dobra. Uciekła Joszka. E, Także wczoraj był tasiemiec, dzisiaj będzie krótszy vlog. Mam nadzieję, że, że wytrzymacie z nami <laughs> do końca i obejrzycie. Także trzymajcie się, bardzo Was ściskamy. Pozdrawiamy tutaj razem z Joszką, prawda?
Joszka też pozdrawiam.
Kochane, dasz łapę? Daj, daj łapkę. Oj, łapusie, no daj, no, super.
Ja mu jeszcze nasypię.
Będzie zaraz jedzonko, tak? Ojej, karma będzie, kurczę blade, no. Będzie karma. To żegnamy, proszę Państwa. Życzymy dobrego wieczorku, miłych snów, dobranoc, do jutra. Pa!
Do jutra.